Mądrość Ojca Pio.
dziewiętnastego czerwca. Ach, Panie, przyjdź mi na pomoc w moim bólu. Moje serce jest niespokojne i ono nie będzie spokojne, dopóki nie spocznie w Tobie. Lecz czy powinienem mieć na to nadzieję, biorąc pod uwagę tę samą moją niewierność? Tak, o Panie, mam jeszcze siłę, aby Ci powiedzieć, nawet gdybyś mnie zabił, będę miał nadal nadzieję w Tobie. Tak, o Boże, będę powtarzał Ci zawsze. Tutaj tnij, tutaj pal, tutaj nie przebaczaj, abyś mi przebaczył w wieczności.